Dzisiaj w Miejskim Domu Kultury gość wyjątkowy, mianowicie pan Krzysztof Baranowski, chyba najbardziej popularny żeglarz w Polsce, który jako pierwszy samotnie i chyba jako pierwszy Polak opłynął przylądek Horn, który pięknie dzisiaj opowiadał, ponieważ jesteśmy po wykładzie. No i korzystając z okazji, chcielibyśmy też zadać kilka pytań. Dzień dobry i witamy.
Tak, witam.
Czy mogę się zwracać do pana, panie kapitanie? Bo wiem, że też tak na pana mówią i wobec tego, kapitanie, pracował pan na jachcie jako kucharz, opowiadał pan o tym przy okazji swojej opowieści.
Tak, to proszę.
Jaka potrawa najlepiej panu wychodziła? Jaką pan najbardziej lubił przygotowywać? Wiem, że pan nie lubi gotować, bo już o tym się dowiedzieliśmy, ale pewnie jakiego typu potrawy może pan pamięta?
Wyspecjalizowałem się w biszkopcie, który piekłem w Prodiżu z jajek sproszkowanych. Marynarka wojenna dała nam na rejs takie konserwy, puszki przypominające trochę miny przeciwczołgowe. No ale w tej minie był właśnie proszek jajeczny. Z tego proszku się bardzo dobrze biszkopty robiło. Ja do tego otwierałem puszkę syropu truskawkowego, polewałem i to wszystkim bardzo smakowało.
Jeżeli chodzi o, no wiadomo, zwiedził pan, opłynął pan cały świat i to dwukrotnie samotnie, natomiast w rejsach załogowych też wiele mil pan pokonał. Na pewno widział pan takie miejsca na oceanie, gdzie leżąc na pokładzie ma się wrażenie bliskości gwiazd, które można dotknąć na wyciągnięcie ręki. W życiu no, odważył się pan sięgnąć po najpiękniejszą gwiazdę. Kogo pan miał na myśli?
<laughs> No, jeżeli pan mówi najpiękniejszą gwiazdę, no to tu się natychmiast nasuwa porównanie z pięknościami na lądzie. Więc rzeczywiście jakby moją partnerką jest w tej chwili prezenterka, która kiedyś była najpiękniejszą polską kobietą. Bardzo jestem zaszczycony i dumny z tego, że mam taką żonę.
Zwiedził pan cały świat, oczywiście nie tylko oceany i morza, ale czytając pana książkę Hobo wiemy, że zwiedził pan też Amerykę Północną, jeżdżąc autostopem i zarabiając przy okazji pracą. Wyczytałem, że no jedną z lepszych metod noclegu to jest nocleg w więzieniu. Chociaż pewnie pan nie poleca, bo jakby pan się mógł do tego odnieść?
Nie, to właściwie przypadkiem trafiłem do więzienia, ponieważ Nie miałem gdzie przenocować, a ktoś mi wskazał, że to jest takie dobre miejsce i określił, gdzie to miejsce jest. A dopiero jak już byłem w środku i zauważyłem, że jest ciepło, to się okazało, że trafiłem do więzienia i był to całkiem niezły nocleg, ale nie robiłem tego z przekonaniem. Kiedy indziej znalazłem przytułek i właściwie o tego rodzaju przygodach jest ta książka.
Czytając wspomnienia samotnych żeglarzy, czy to pana, czy chociażby Tomasza Cichockiego, który również w książce Zew Oceanu pisze, iż samotni żeglarze, wydaje mi się, że samotni żeglarze mają podobne sny. Na przykład podpływa statek, z którego załoga mówi do tego samotnego żeglarza. Czy faktycznie są takie wspólne cechy samotnych żeglarzy, jeżeli chodzi o, powiedzmy, sen, czasami takie koszmary, że się zderza jacht z jakąś przeszkodą?
Tak, no, podobne warunki, w jakich się znajdujemy, powodują, że i przeżycia są podobne, i wyobrażenia, i sny, <clears throat> więc to bywa różnie. Natomiast stan zagrożenia, w jakim się samotny żeglarz znajduje, powoduje, że on jest w dużym napięciu i też to napięcie przenosi się również na strefę snu. Inna rzecz, że ten sen jest bardzo płytki, ponieważ każdy jest bardzo wyczulony na jakikolwiek dźwięk czy rodzaj kołysania, które by świadczył o tym, że dzieje się coś nienormalnego. I wtedy człowiek się zrywa, wychodzi na pokład, rozgląda się, co mnie takiego zbudziło. A czasem jest to bardzo cichy, subtelny odgłos, ale nieoczekiwany na tle normalnego szumu.
Wiadomo, że takie samotne rejsy wystawiają człowieka też na bardzo dużą próbę, jeżeli chodzi o psychologię. Czy jest, jak pan sądzi oczywiście, czy wydaje się panu, że jeżeli ktoś przebywałby bardzo, bardzo długo samotnie, może stracić poczucie rzeczywistości i może to doprowadzić do jakiegoś braku kontaktu z rzeczywistością, nawet już po ukończeniu rejsu?
Tak, takie wypadki się zdarzają i wszyscy samotni żeglarze jakby podlegają pewnej ewolucji. Ja tym się interesowałem kiedyś i sprawdziłem, że na ogół żeglarz samotny po długim rejsie nie wraca do tego samego zajęcia, że jego życie się zmienia czasem bardzo drastycznie. I to w sensie rodzinnym, i to w sensie zawodowym. Często zmieniają miejsce pracy, często zmieniają zawód, zaczynają się zajmować czymś innym, albo wracają na morze, bo to okazało się najsilniejsze w ich życiu. I bywają też bardzo drastyczne wypadki, że ktoś wysiadł po prostu za burtę.
Zresztą takie uczucia są i to żeglarze samotni mówią, nawet w takiej ekstazie szczęścia, że jest mi tu tak dobrze, że nie wyobrażam sobie dalszego życia później, teraz muszę wysiąść. To jest taki wielki błękit.
Mam też pytanie związane z książką, bo akurat czytam Drogę na Horn pana autorstwa. Opisywał pan, że w ryczących czterdziestkach na Oceanie Indyjskim miał pan wywrotki, bodajże 3. I z tego, co wyczytałem, znajdował się pan wówczas w kokpicie. Dopiero schodząc do kabiny zauważył pan, że jest wszystko porozrzucane, wielki bałagan. Ale mam pytanie, bo tego pan nie opisał, a jestem bardzo ciekaw, jak pan, znajdując się w kokpicie, nie wypadł za burtę, skoro jacht w zasadzie był no, obrócony, przewrócony. Czy to były te lifeliny i to pana utrzymało? Jak to?
Nie, nie. Po pierwsze, kokpit był przygotowany na różnego rodzaju ekstremalne przechyły, więc on był stosunkowo niewielki, ale głęboki. Także tam można było przykucnąć. Po drugie, były tam dwie ławeczki z takimi podpórkami metalowymi. Więc w momencie, kiedy jacht szedł w głęboki przechył, ja się skuliłem właśnie pod tą ławeczką. No, po trzecie wreszcie, nawet jeżeli woda wchodzi, a jacht się obraca tak dość głęboko, no to zostaje tam poduszka powietrzna. Także wreszcie to wszystko się odbywa bardzo dynamicznie i trwa krótko. To jest kilkanaście, może kilkadziesiąt sekund. W każdym razie na tyle krótko, że będąc pod wodą ja nie tracę oddechu. Znaczy ja wstrzymuję oddech i mogę spokojnie wytrzymać. Jacht wraca, ponieważ jest ściągnięty do pionu balastem, który tam jest ciężki. Pytanie w ogóle, czemu ten jacht się przewraca, skoro ma balast? No ale to jest takie właśnie dynamiczne działanie fali, które powoduje, no i kształt fali, który jest taki właśnie monstrualny, a w obrębie tej fali działają prądy orbitalne, także to wszystko obraca jacht i wpycha maszt w dół.
No, przeżycia na pewno są to olbrzymie. Wiemy też, że podczas rejsu Polonezem, pierwszym jachtem, którym opłynął pan kulę ziemską z zachodu na wschód przez ryczące czterdziestki, o mało nie złamał się grotmaszt, o ile pamiętam, prawda? Czy był wychylony do przodu, o ile wiem.
Nie, nie, nie. To zresztą ciekawe, że <clears throat> w czasie wywrotki maszty mogłyby się złamać. Nie złamały się dlatego, że były niezwykle smukłe, cienkie, ponieważ nie były wykonane z aluminium, jak większość jachtów w tej chwili używa, tylko były ze stali manganowej, co pozwoliło zachować niewielką średnicę. I ta niewielka średnica powodowała, że jacht, uderzając masztami o wodę, zachował te maszty. Niemniej bezanmaszt, czyli ten mniejszy, został pogięty. I w czasie postoju w Australii ja go po prostu zdemontowałem. Ale podobną historię miał właśnie Tomek Cichocki na Oceanie Indyjskim, gdzie w czasie takiej wywrotki jego maszt się pogiął i odkształcił. No ale on miał tam tylko jeden maszt, także już nie miał żadnej szansy płynąć dalej i musiał wrócić.
Czy nie żałuje pan, że nie jest, oczywiście ma pan na swoim koncie wiele rekordów, ale czy nie żałuje pan, że nie jest pierwszym Polakiem, który jako pierwszy opłynął samotnie ziemię? No wiadomo, Leonid Teliga, ewentualnie bez zawijania do portów, bo to wydarzenie było już po pana rejsie. Czy nie przychodzą pan takie myśli, że szkoda, że to... Czy coś takiego nie ma, takiej, że tak powiem, współrywalizacji wśród żeglarzy?
Oczywiście jest rywalizacja, ale ja wcale się tutaj nie czuję konkurentem i wcale nie uważam, że miałbym zrobić rejs non-stop. Uważam, że to jest jakieś wynaturzenie, bo jeśli płynąłem długimi odcinkami rejsu, to głównie dlatego, że nie było po drodze żadnego portu, bo być może gdyby był jakiś ląd, to bym zawinął. W każdym razie nie czuję takiej potrzeby, żeby przebić jeszcze swoje osiągnięcia, bo to, co zrobiłem, przede wszystkim mnie dało olbrzymią satysfakcję. To, że po drodze pobiłem rekord świata w przelocie oceanicznym, to nie było wynikiem tego, że ja chciałem pobić rekord, tylko tak szybko płynąłem, bo chciałem jak najszybciej być na bezpiecznych wodach, bo przebywanie tam każdy dzień dłużej jest ryzykowne. Więc dzięki temu, że tak szybko płynąłem, pobiłem rekord. Przy okazji okazało się, że w tej drodze do przylądka Horn mam konkurentów, którzy też chcieli opłynąć jako pierwsi Polacy. Więc był to też powód, dla którego chciałem się spieszyć, ponieważ ja płynąłem dookoła świata, a koledzy podwieźli się do Valparaiso statkiem, a stamtąd jachtem płynęli do przylądka Horn. No ale udało mi się ich o 3 dni wyprzedzić.
No i to być może tłumaczy tą moją szybkość i pobicie rekordu świata.
Jest pan wzorem dla wielu żeglarzy. Natomiast mam pytanie, czy pan ma jakieś wzory, może jeżeli chodzi o polskich żeglarzy, a jeżeli nie, to o żeglarzy z całego świata. Czy ma pan jakieś takie wzorce?
Tak, owszem, mam wzorce, tylko że nie są to wzorce takich typowych sportowców, czyli żeglarzy rekreacyjnych. Takim wzorem był dla mnie Julian Czerwiński. To był komandor i dowódca żaglowca Iskra. Ale kiedy go poznałem, on już dawno był na emeryturze i z zamiłowania zajmował się samotnymi żeglarzami. I również mną się zajął i jakby kibicował mi przez te moje rejsy i był dla mnie wzorem takiego szlachetnego człowieka. Natomiast jeśli chodzi o zagranicznych żeglarzy, to bardzo mi się podobał Eric Tabarly, chociaż w niczym go nie przypominam i jakby nie prezentuje on mojego profilu w sensie uprawiania żeglarstwa, ponieważ on był takim typowym żeglarzem regatowym, a ja raczej zajmuję się młodzieżą i wychowaniem, takimi rzeczami, ale jako żeglarz to byłby dla mnie wzór, bo jego uwagi na temat manewrowania czy zachowania jachtu są takie, jak ja bym chciał usłyszeć. To rzadko się zdarza, żeby mieć taki ładny profil żeglarza nawigatora.
Wspomniał pan o ORP Iskra. Jest to jacht żaglowy marynarki wojennej. Zapewne pan zna żeglarzy zarówno wojskowych, jak i cywilnych. Gdyby pan miał porównać szkolenie, że tak powiem, w cywilu, a w marynarce wojennej, czy jest jakaś różnica, czy poleciłby pan którąś z tych szkół?
Szkoły zawsze warto polecać, bo szkoły są od tego, żeby czegoś nauczyły swoich studentów czy uczniów. Natomiast ja mówiłem o Iskrze pierwszej, to znaczy tej, którą Polska uzyskała zaraz po wojnie i którą właśnie dowodził komandor Czerwiński. Ta druga Iskra, współczesna, jest siostrzaną kopią Pogorii, którą ja budowałem, więc jakby ta Iskra nie stanowi dla mnie niczego bardziej atrakcyjnego. Natomiast ja jestem bardzo niezadowolony ze sposobu eksploatacji tej Iskry, ponieważ oni bardzo niewiele pływają i to najczęściej w lecie, a przez całą zimę stoi Iskra i nic nie robi.
Co więcej, ja się starałem o to, żeby Iskrę uzyskać z marynarki wojennej na te rejsy zimowe od jesieni do wiosny, bo tak na ogół szkoły pod żaglami pływają w czasie roku szkolnego. No i za każdym razem była odmowa. Także są jak pies ogrodnika, to znaczy sami nie używają i drugim nie dadzą. To jeśli chodzi o Iskrę, to jest jedyny żaglowiec marynarki wojennej. Więc trudno mówić o jakimś, nie wiem, sportowym obliczu tej marynarki. Natomiast muszę powiedzieć, że po tym rejsie samotnym dookoła świata pierwszym, minister obrony narodowej zaprosił mnie na śniadanie i po śniadaniu razem z admirałem floty wręczył mi nominację na kapitana rezerwy. Więc awansowałem z plutonowego wojsk łączności lądowych na oficera marynarki wojennej.
Lądowych.
I w zasadzie mam, to znaczy otrzymałem nawet kordzik oficerski, a na ostrzu tego kordzika admirał wygrawerował dedykację. Ten kordzik mam do dzisiaj i mam prawo do noszenia białego, galowego munduru, ale jak dotychczas nie uszyłem sobie.
Jeszcze jedno pytanie. Czy jest pan w posiadaniu dziennika pokładowego jachtu Polonez, którym pan opłynął ziemię? A dlaczego pytam? Otóż w tym czasie, gdy pan minął Port Stanley, dokładnie 26 marca 1973 roku, to jest dzień moich urodzin. Stąd pytam, <laughs> czy ma pan do tej pory ten dziennik i czy jest możliwość ewentualnie jakiegoś wglądu chociażby?
Tak. Tak, tak. Mam dzienniki zarówno mam dzienniki Poloneza i z rejsu samotnego, i z rejsu rodzinnego. I mam dzienniki Lady B i mam dzienniki Fryderyka Chopina, ponieważ był to kiedyś mój żaglowiec i przez 5 lat jako właściciel przechowywałem i nadal przechowuję dzienniki.
Od razu mi się nasunęło kolejne pytanie. Czy Lady B to Lady Baranowska? Czy to jest pana? Co oznacza to Lady B?
No to ja podsunąłem tą nazwę, ponieważ dawniej ten jacht się nazywał Wojewoda Pomorski, ale poprzedni właściciel nie zgodził się na używanie tej nazwy w dalszym ciągu, więc trzeba było ją zmienić. I wtedy ja nasunąłem propozycję, żeby Lady B, z tym, że wtedy Lady B nie była moją żoną i to nie dlatego, że Baranowska, tylko Lady Bogusia, też B.
<laughs> Dziękujemy bardzo. Gościem Miejskiego Domu Kultury był Krzysztof Baranowski, znany, chyba najbardziej popularny żeglarz w Polsce, właściciel wielu rekordów. Serdecznie dziękujemy.
Dziękuję również.